Dziś oj treściwy odcineczek. Odpowiedź XAYOO na podejrzane zdjęcie. Była Remsuły chce zniszczyć jego związek z KASIX. Upodlenie stulecia u Pajaloka. Powrót Gerbera i szachisty. To i wiele więcej już dziś. Zacznijmy od tego, że Gerberek powrócił i nowy rok zaczął niesamowitą przemianą. Odpiął on bowiem wszystkie subskrypcje od swojej karty, na których tracił kupę kasy miesięcznie,
Plus za drugie konto płaciłem przez 3 lata około 2000. Plus minus. Czyli nie grając w WoWa prawie w ogóle, zapłaciłem przez ostatnie 7 lat za abonament około 6,5-7 tysięcy złotych.
a dodatkowo wykonał pełne badania krwi za ponad 700 złotych.
Pokazuję pełne badania dzisiaj na streamie. Pełen pakiet zdrowotny. A więc tak, krwinki białe w normie, krwinki czerwone w normie, hemoglobina za dużo. Nie wiem, co to znaczy, no trzeba iść z badaniami do lekarza, zapytać. Jest duża szansa, że wiemy, jakie są przyczyny tego, że jestem senny na streamach albo przemęczony. Cholesterol całkowity. Przekroczone. Czyli tłuste, przetworzone żarcie.
Dużym sukcesem Gerbiego jednak był wysoki męski testosteron i brak cukrzycy, o którą ciągle go oskarżano na czacie.
Okazuje się, że farmazoniłem, że mam więcej estrogenu, bo się z mamą wychowywałem, bo to kurwa jakieś gówno rzucone w eter. Ale testosteron mamy prawidłowy. Książeczkowa, no prawie że książeczkowa, prawie na środku jest. Więc ja mam problemy z insulinoopornością, aby tak mogłem myśleć.
Oczywiście najlepsza, jedyna rzetelna redakcja wysłała swój sztab badaczy, w tym uprawnionego do wykonywania zawodu lekarza, by ten wydał wstępną diagnozę wyników krwi gerberskiej, cytując.
Ja jebę. Pomijając, że ma totalnie rozjebany cholesterol, to kurde niepokojące są te wyniki. To wszystko zależy. Co robił podczas badań? Czy miał infekcję? Ile wypił wody? Bo tak wysoki hematokryt może być przede wszystkim z odwodnienia. Bilirubina jest podwyższona przy różnych problemach z kamicą żółciową, ale nie wiązałbym tego z kamicą. Boli go często pod prawym żebrem? Wątroba też trochę za wysokie parametry, ale raczej tą wysoką bilirubinę wiązałbym z rozpadem krwinek czerwonych. Bo dodatkowo mamy podwyższone żelazo, a rozpad erytrocytów to bilirubina plus żelazo. Może być coś nie tak z rozpadem u niego krwinek, jakaś choroba i powoduje to właśnie takie wysokie parametry. I jeszcze organizm stara się zwiększyć liczbę erytrocytów po rozpadzie. I dlatego ma teraz trochę więcej. I on tak z dupy robił te badania XD. Przeciwciała anty-TPO na tarczycę za w chuj kasy zamiast TSH za kilka złotych. XDDD.
Oczywiście pracownik redakcji wysłany na wywiad z lekarzem nie był w stanie donieść informacji o Gerberze, więc na tym uciął się opis. Czyli badania nie są aż tak idealne, jak wydaje się to Olkowi. Oczywiście Gerber nie byłby sobą, gdyby, pokazując te badania, nie zlikował swego numeru PESEL.
Imię dziewczyny, wygląd zlikowany, dupa moja kurwa, pół świata widziała, adres zlikowany, kurwa, PESEL zlikowany. Nie wiem, może po prostu wyciągnę teraz chuja po prostu. Pokażę fiuta. Po prostu. Wyciągnę węgorza na stół.
Redakcja jednak cieszy się, że ten osobnik specjalny powrócił na Twitcha. Lecymy dalej, bo u Patusa Pasuta pojawił się nowy szlauf, który okazał się byłą Remsuły, a ta sugerowała, że zdradzał ją i KASIX jednocześnie.
Mhm. 5 razy tylko.
Ej, wiesz, że mój były jest streamerem też?
Kto?
REMSUA.
REMSUA? Kto to jest, widzowie?
No. On jest z KASIX teraz. Wiesz o to czy nie?
No nie wiem, kto to jest.
On na Twitchu streamuje.
Mhm, okej.
Od KASIX, no.
To jest ta, co go tak, kurwa, tak nim steruje, ta laska?
Wiesz, że ja z nim mieszkałam 2 lata? I tak, i ona się zaczęła z nim spotykać, jak my mieszkaliśmy razem.
Mm.
Chodziła z nim na randki. Ale nie miałam nie mówić ten prywatnych rzeczy tutaj. <laughs>
Czy że on był zajęty, a ona się do niego...
No on ze mną mieszkał, ona go zabrała bulwary warszawskie jakieś.
KASIX ma ostatnio gorszy okres, jeśli chodzi o dramy, ale tu oczywiście na kilometr jedzie typowym skokiem na zasięgi i kontrowersje, bo znamy działania 40-latka, żeby zdobyć widzów. REMSUA zanegował oskarżenia.
W stronę Katarzyny, jakoby przejmowała facetów, tak, którzy są zajęci. Moi drodzy, moje sprostowanie sytuacji jest takie, a zarazem po prostu krótkie oświadczenie. No rzeczywiście pewien epizod z tą postacią niestety w moim życiu miał miejsce. Problem był jeden. No troszeczkę za późno otworzyłem oczy. Był to trochę bardzo wydłużony okres. No i życzę wam, moi drodzy, tego, że jeżeli wy będziecie podejmować jakiekolwiek relacje, no to jednak zimna głowa tutaj odratuje sytuację na pewno znacząco.
No i w sumie najważniejsze z całej jego wypowiedzi.
Jeszcze w ramach jednego podsumowania, to moi drodzy, no zdementuję fakt, że poznałem się z Katarzyną będąc w jakimś związku. My z Katarzyną poznaliśmy się, jak ja byłem mega przystojnym singlem, tak?
A całość w sumie pięknie podsumował Artur Rybson Lol Gębicz.
W sensie, ja nie rozumiem jednej rzeczy, przecież on jest świadom. A dobra, chuj, co ja się w ogóle. Bo on jest oczywiście. Po co ja się w ogóle pytam? On jest oczywiście świadomy tego, że to jest kontrowersja i on tylko na kontrowersji bazuje, tylko i wyłącznie. I tak jakby chuj z tym, że komuś rozpierdoli związek czy coś takiego, nie ma dowodów, nie ma nic, jest tylko naćpana mefą dziwka, która głupoty. To mi to i przepraszam za takie słownictwo, ale takie są fakty, k***a. Zero żadnych jakichś dowodów, kogokolwiek, pierdoli tylko i wyłącznie głupoty, chuj, po drugiej stronie normalni ludzie, którzy mają związek swój wpierdol im tylko po to, żeby liczby, to tak pojebane.
I spotykały
Nic dodać, nic ująć. Nerdzik pięknie zesmażył patologię. Stream stulecia u Pajaloka. Pajalok tak się napruł na swojej transmisji, że siał trzodę, darł mordę,
Tego całego renifera. Ewa, baw się, rozumiesz, baw się, rozumiesz, że za 100 lat nie będziesz żyła i będziesz tylko te momenty, które teraz wspominasz. Spójrz na to! Czy się ucieszy, jak sobie przypomnisz Patryczka, co odpierdalał w tym jebanym skybarze, będzie ci smutno, będziesz się cieszyć, rozumiesz? Mogę teraz tu zwalić konia na środku tego lokalu, będziesz się cieszyć.
Maja K. Staśko przez.
Ale nie chcę, co ty tak powiedziałaś? Powiedz mi, Ewa, szczerze, prosto w oczy. Dobrze, będę cicho, będę cicho. Ale czekaj, kochanie, proszę, proszę, ale mówię cicho, przecież mówię cicho. Ale czemu chcemy stąd iść?
a następnie stary pijany nie chciał iść do spania i dymił, walcząc o głośnik. W ferworze tej walki słychać szamotaninę i płacz jego bidnej kobiety.
Ewa, co ci... Bez przesady, serio. Ewa, co ci jest? No bez przesady, Ewa, no. Ewa, o co ci chodzi? A nie odwalać. Ewa, skąd
Już ty powiedziałeś przed sekundą. Twoi kumple są dla ciebie ważniejsi ode mnie, ja jestem najważniejsza. To są twoje słowa. Jeżeli uważasz, że tego nie powiedziałeś, oglądnij sobie woda. I sobie przemyśl swoje priorytety w życiu.
Nie, Ewa!
Streama próbowały zakończyć osoby trzecie, na przykład wkurzony sąsiad, co przeklinał i groził dla Pajaloka, albo jego własna rodzona matka.
Wy nie pijcie alkoholu, nie palcie niczego w życiu, nawet papierosów, niczego.
Maciu, ja z tobą się nie dogadam.
No. No, mama.
Słuchaj, Patryk, albo to kończysz, albo ja dzwonię na policję.
Widzowie, w przeciwieństwie do wybranki serca Patryka Pajaloka Zawadzkiego, mieli niesamowity ubaw, który zakończył Kamil Demons Amrach, kończąc cierpienia płaczącej niewiasty. Bohater na białym koniu specjalnie przyjechał, żeby Ochlejtus przestał już dymić, bo cierpiało jego otoczenie.
Pójdź spać.
Jutro zobaczysz sam, jak stwierdzisz.
Ale co to? Nie, no nie mogę, no.
Ale nie, Patryk, po prostu wyłącz no. Nie rób sobie źle w życiu,
Ale czy ja robię sobie źle teraz?
No robisz, myślę, że bardzo źle robisz, no.
Szczerze?
Tak zastanów się.
Nie, naprawdę, ja teraz ci mówię szczerze, ja teraz jestem po... No nie wiem.
To, że wiesz, tam ktoś ma bekę czy coś, to spoko, no chłopaki się pośmieją, ale to czemu to niszczy życie, no tak naprawdę.
No ale no widzę... No Ewa jest zła, no. Pa widzowie, nara.
Pajalok na drugi dzień przeprosił i obiecał, że w tym roku już nie napije się wody. Jak już wspomnieliśmy, Dimonza to zrobił on też ostatnio swoją tier listę, gdyż teraz każdy streamer ją robi i jest to giga modne.
O, moja tier lista, patrz. Wszystkich dam do ściek, a się dam legenda pierdolona. Będzie dobrze?
Amrach u Sigma zielona karteczka za uratowanie Pajaloka. Marcin Xayoo Majkut, nazywany też legendą, tłumaczył się z fotki, która poszła w viral na Twitterze, jakoby Sylwestra spędzał obracając małolaty z tipsami na 5 centymetrów. Legenda zaczął opowiadać, iż Sylwestra spędzał w swoim domowym zaciszu, a jego sąsiadka robiła ostrą bibę.
Jedyną małolatką na Sylwestrze była Majusia, bo spędzałem go w domu. W domu ekipy. <laughs> Haha, żartuję. Oczywiście w swoim domu, a mój piesek się nazywa Majusia, tak? Sprawiają, że już takich nie dotykam, no nie?
<laughs> No dobra, ale to jak ty się tam znalazłeś?
Wiesz, o co chodzi.
Może tak.
No właśnie, zaraz ci powiem, zaraz ci powiem. Na korytarzu, co było strasznie głośne, no ale wiesz, mówię, dobra, Sylwester, jeszcze nic, jeszcze nic. Wiesz, najebali się tam pewnie, słyszę jakichś cwaniaczków, to tam, ej, Xayoo, tu mieszka, dawajcie tu do niego.
<laughs> No.
Ja mówię, dobra, jeszcze to jest w moim tym, jest
A goście sąsiadki nawet dobijali mu się do drzwi.
pierdoloną legendą, najlepszym twórcą internetowym prawdopodobnie od lat, najlepszym twórcą internetowym, który prawdopodobnie w ogóle w polskim internecie kiedykolwiek widniał. Ciężko jest się ukryć.
No.
No i tak też dobiegła się wieść. No w sensie któraś koleżanka się, wiesz, chciała pewnie chłopakowi swojemu crushowi pochwalić. Mówi, a wiesz, że ja znam Ksaja? O? No i kurwa, no niestety tak czasem było, że ktoś do mnie pukał i tak dalej, ale to jeszcze jest w granicy mojej cierpliwości, jak zrobi to raz i odejdzie.
Kmiarka przebrała się jednak wtedy, kiedy legenda i niekwestionowany król tej platformy zamówił sobie pizzę pepperoni z dodatkowym czosnkiem, a ta nie doszła.
O północy 40 zamówiłem niejaką Pizzę pepperoni. A nawet dwie. <clears throat> Mówię tak, dobra, jestem głodny, będę jeszcze długo oglądał, a wiem, że a wiesz, a na nowy rok i tak będę już następnego biegał.
<laughs> Jak cała historia się człowieku kończy na tym, że zajebali ci pizzę pepperoni, to się chyba zesram ze śmiechu, no. Dobra, dalej.
Czyli ogółem Ksajek poszedł po skradzioną pizzę. Brzmi abstrakcyjnie, ale w sumie realnie. Jak już mowa o legendzie, to jutro leci on do Korei z Chipsonem i resztą ekipy kręcić wielkie dymy. Nadrób poprzedni odcinek i dawaj suba dla redakcji. Będziesz na bieżąco z wyjazdem koreańskim. Powrócił xntentacion i również robił tą obsraną tier listę z tym, że on robił po tym, jak kogo lubi i dał Lewusa Kubona i Kasix do S-tieru. To ją pominiemy i przejdziemy od razu do kolejnego sezonu przygód z szachowym mentorem, bo odwieczny wróg Bartosza powiedział, że ma depresję.
Ale ja rzadko kiedy jestem w życiu tak prawdziwie szczęśliwy. Powiem wam, że brakuje mi, mam wrażenie, że aktualnie najbardziej mi brakuje jakiegoś takiego powiewu świeżości, jakiegoś takiego zerwania z rutyną, jakiejś wiary w siebie.
A według Bartka wszystko co złe wynika z małej ilości widzów.
Widzów było regularnie tak między 100 a 200 osób, tak bez przerwy. No i wszystko szło w jak najlepszym porządku. Jeszcze w tym samym
No i tutaj zróbmy stop. Bardzo ważne słowa wypowiedziane przez szachowego mentora. Mentor ostatnio był szczęśliwy w listopadzie, kiedy się pogodziliśmy, kiedy moje community, widzowie Xena, których nie lubi, dali mu szansę, zaczęli go oglądać, miał średnią widzów 100-200, zarabiał pieniądze, kiedy wreszcie mógł streamować. I dlaczego jest teraz nieszczęśliwy?
Tak więc Rudecki jak zawsze wygłosił swój monolog na temat swojego byłego wroga, gdyż zna go jak własną kieszeń.
Przestałem poruszać jego tematy życiowe, jego tematy streamowe, patrzeć na jego ręce, czy oszukuje, czy nie, bo przymknąłem oko na to, po prostu dając mu szansę realizować się w jego marzeniu, jakim był streaming. I co się przez to wydarzyło? Minęły 2 miesiące, mentor sobie w spokoju streamował, liczba widzów spadła, tak jak spodziewaliśmy się wszyscy. Do tego wkręcił się w Amonga i grał z widzami, którym też ten content się przejada. I finalnie mentor zakończył na average 30 i wpadł w depresję.
Niemniej jednak ostatecznie Bartek uciszył temat i wysrał się na widzów, nie jadąc z sucharem na IRL-a z mentorem, za co żółta karteczka.
Słuchaj, spotykam się dziś z szachowym mentorem o 22.
Dowiedziałem się przed chwilą, ja w szoku, fajnie.
No właśnie, przekazujemy kartę graficzną. Chcesz paść?
Stary, przysięgam, że gdybym wiedział wcześniej, to chętnie, ale dzisiaj nie mogę. Ja streamuję gdzieś do 20 i lecę. Obiecałem Oli, że będę dzisiaj wieczorem dla niej.
No ale z szachowym mentorem!
No ja wiem, ale nie mogę. Naprawdę nie mogę.
Zabiorę cię, odpalimy stream u ciebie na Twitchu, ja mam na Kiku, będzie wymianka, tym razem ty będziesz miał Twitcha dużego. Rozumiesz?
Stary, ja dzisiaj miałem nawet nie streamować. Naprawdę nie mogę. I mogę ci napisać dlaczego, ale naprawdę nie mogę.
Proszę.
To jak
Oprócz dramy mentorskiej, to Lewusik odniósł się do ostatniej żółtej karteczki redakcji, gdzie grało koniec nerdzikowania.
Go boli.
Tak, kierujemy te słowa do ciebie, Lewusik. Kiedy się obudzisz, chłopie, pół roku temu obiecałeś bieganie z Lewusem.
Ej!
Raz się podziębiłeś i ino grasz w ligę. Czerwona.
Panie redaktorze! Z bieganiem jest plan, żeby powrócić, jak się zrobi cieplej. Problem z bieganiem był taki, że ja biegałem i było fajnie już z bieganiem, tylko potem się przeziębiłem na 2 tygodnie, potem przez tydzień byłem zdrowy, potem znowu byłem chory na nie wiadomo co, potem było już tak w miarę okej i dostałem mononukleozy i potem umierałem przez prawie miesiąc.
I naobiecywał zmian na swoim kanale.
Można zrobić, no mogę zrobić streama z kuchni. Możemy zrobić streama z gotowania i kiedyś zrobimy stream z gotowania.
Obyś nerdzik dotrzymał słowa. No i na koniec mega wielkie urodziny Mergano, super hiper dymesy i box stopik.
<laughs> No Nowy Jork ci naprawdę nie.
Jak się patrzy!
Empire State of Mind to jest.
Ja Jakbyś piłkę połknął.
<laughs>
Ja
Ale jest siekiera.
A top contentem okazał się Wojtek Gola, pseudonim Golas, który zaliczał szlaufy w RP.
Dalej, kur...
O tak,
Jeszcze wybrał najlepsze jebane, rozumiesz?
Morda, zamknij się, słuchaj!
Dobrze, suko. To mi się podoba.
Tak,
Co się patrzysz, kurwa? Niech on jedzie.
No w sumie redakcja się spodziewała, że będą jakieś fajerwerki, a IRL w tym ich schronie przeciwrakietowym czy coś, a to było coś na zasadzie derp, wydurnianie się na mikrofonach i granie w różne gierki, wajbik takich początków Ixi, no chłopaków bez kitu można nazwać obecnie najlepszą grupą w internecie, a wy nerdziki dawać suba dla redakcji, dzięki za Donoi na Raesa.